Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie razem z Arkiem. E, zaczynamy grzebanie przy sześć sześć dwadzieścia. Jak wiecie, mamy do porobienia troszkę luzów. Co prawda mógłby tego jeszcze nie robić, e, ale że w sumie to jest taki nieplanowany remont i tak naprawdę gdybym wiedział, że kupię siedem osiem dwadzieścia, to byśmy, to bym pewnie tego nie robił, tylko te pieniądze ewentualnie przeznaczył w jakieś tam pierdoły, w, powiedzmy w nowy ciągnik. Mamy tutaj części, e, wałki, oleje, pierdoły, tu jest od wieszaka, widzicie część. Większość to są zamienniki, ale na przykład wiem, że te części to robi ta sama firma, co... E, nie wiem, nie ma oznaczenia, ale niby to jest chyba ten sam dostawca co oryginałów, ta sama fabryka robi. Stół operacyjny przygotowałem sobie, Arek się śmiał, że robimy lokowanie, już w sumie do niego, do, do Arka filmu nagraliśmy sobie wstęp. E, także lokujemy tutaj Hariba, Pepsi, klucze M J W, Sztoch, Sztory, nie wiem jak to się nazywa. To z punktów sobie wybrałem, teraz nie wiem, pamiętam z programu, albo z Bayera, tej komety, albo z Ampolu. Parkside'a sobie kupiłem wkrętarkę. Piotrek, który płot robi, mówił mi, że bardzo fajne. Byliśmy w Lidlu, trzysta czterdzieści dziewięć złotych dokładnie kosztuje. Także klucze mamy. Mamy mechanika, Arka. Mamy pomocnika Mateusza. Nie wiem jak to wygląda, bo rękę skręciłem. O, tak wygląda pomocnik.
Zapomniałeś o lokowaniu najważniejszym, czyli John Deere'a, nie?
A, loko- o, czekaj Arek, głowę ci uciął, jeszcze raz.
Yy, zapomniałeś o najważniejszym lokowaniu, czyli John Deere'a.
John Deere'a, dokładnie.
Tak.
Tylko teraz nie wiem, czy firma się będzie cieszyła, że John Deere'a trzeba naprawiać, czy że po prostu pokazujemy go.
Tak.
E, znowu Arkowi głowę uciąłem. E, także bierzemy się za, za robotę. E, ja się biorę za odkręcenie koła. Będziemy musieli koło ściągnąć. Tutaj ten boczek, e, błotnik. Bodajże chyba to też, nie? Ten plastik. Ten plastik też.
Yy, wydaje się, że tak. Teraz ja teraz tutaj odkręcam yy, ten czujnik położenia ramion tutaj od, od, od E H R, czyli yy, w tym modelu u ciebie jest on z tyłu, w moim był tutaj z boku yy, z taką dźwigienką, nie?
Oj kurde. Gdzieś tam, no.
Tutaj jest trochę inaczej, ale myślę, że damy radę.
Aha, aha, aha. W ten sposób. Nie no, damy radę, damy radę. To się zabieramy za robotę. A, i tu mam jeszcze starą swoją kamerę przygotowaną, zobaczcie. Na miotle. I tak miotłę sobie postawię tu. I będzie sobie nam kam kamera stamtąd nagrywać nasze poczynania z góry. Nagramy sobie to w takim timelapsie, czy jak to tam się nazywa, w przyspieszonym tempie. E, trochę nam tu zejdzie, ale dom mam duży. Jestem gościnny. E, także z Arkiem pogościmy się najwyżej troszeczkę. W ramach rozsądku oczywiście. Wahamy się, co zrobić. Ja proponowałem, żeby ściągnąć koło, żeby wyciągnąć sobie ten wałek. O, tak wygląda ten wałek.
Z tym frezem tu już sobie tak sprawdziliśmy, prawdopodobnie to są punkty, które muszą się zerować, nie, Arku?
Tak, tak.
E, a Arek mówi, a może byśmy te, te dwie, te dwie i tutaj kolejne osiem śrub odkręcili i go przekręcili.
No spróbujemy, co będzie, co będzie lepiej, bo no tutaj niestety samo koło nam nic nie da, bo jeszcze musimy pół, pół błotników tych.
Całe. No właśnie. No ten, to musimy ściągnąć.
To akurat nie problem, wydaje się, powiecie, że to nie jest problem, ale zobaczcie, już jedna śruba nam stanęła, nie chce się, obrobiła się i po prostu trzeba ją odciąć.
Obrobiła się tu.
I jak będzie tak z każdą, czy tam co którąś, no to już się robi problem, a tak jakby poszło, jakby to, tak,
No. Jakby poszły te śruby, w teorii powinno się to całe przekręcić, bo to jest tylko jakby mocowanie, tu nie ma oleju ani nic.
tak,
Prawdopodobnie. Tak ja uważam, więc to się całe powinno, Arek mówi, jakby tu wyjechać.
ruszyć. To niedużo trzeba, aby tylko minęło się za tym błotnikiem, prawda, i, i ten, tak, tą stronę, tą stronę, no najważniejsze, no to, ten jest najgorszy, nie?
Dokładnie. No i tu zobaczcie ten luz jaki jest. I na boki, no.
Ten jest najgorszy, bo
To jest tak, tak jak, bo potrafiło na przykład rozsiewać, jak był w pionie, to on potrafił tak, o, w jedną albo w drugą stronę się przechylić.
tak, z tego względu, że przechodził olej z jednego siłownika na drugi, na którym było gdzieś tam lżej.
No i z racji tego luzu tu szedł do góry, tu szedł na dół i się potrafił...
Tak. Na ramionach to jeszcze tego luzu tak nie widać, ale, ale jak już weźmiecie, złapiecie za tą część, no to już się robi taki większy, prawda?
Dokładnie. Większy luz i teraz, tak jak wspominałem, jak wspominałem, no to nie była rzecz, którą pilnie chciałem zrobić, ale po prostu chciałem.
No to są...
No i robimy, no to
No ale to są, no to są rzeczy eksploatacyjne, nie? To tak jak zwrotnice w przednich kołach, czy tam inne rzeczy, prawda? Łożyska jakieś takie. No to są rzeczy, które się wyrabiają, niestety.
wyrabiają się, mamy tu, mamy tu nowe. No tak jak mówię, no to nie było na gwałt, to się tam, chociaż gdzieś słyszałem, że w takich najgorszych momentach potrafiło się gdzieś tu po prostu na tym frezie już wyrobić i
No mogą, u mnie, u ciebie to są widać te, te grube frezy, u mnie były te drobne, na tym drobniejszym jest może bardziej większe, tak, większe ryzyko, że w moim, tak, w moim to było tak, że już tam mało brakowało, żeby to przeskoczyło, prawda?
tutaj o to chodzi, nie? Że przeskoczy, obrobi się. No, a tu być może nie, to by jeszcze chodziło, po prostu chciałem to zrobić i, i robimy. Także kontynuujemy.
Tak.
Pomyśleliśmy, pomyśleliśmy z Arkiem i wykombinowaliśmy tak. Wykręciliśmy te śruby, odpowietrznik, ten przewód, bo przeszkadzał. I mówimy, wyciągniemy wałek tak. A tu ząg, koło przeszkadza. Wychodzi na to, że koło musimy i tak ściągnąć, ale za to nie musimy tych plastików, nie, Arku?
Tak, i, i będzie szybciej ściągnąć koło, jak tutaj ogólnie przewody te wszystkie, żeby to, żeby to przesunąć.
Odkręcać.
No i to nie jest lekkie, nie? Żeby to tak tym się bawić.
No, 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 no. A przy okazji będzie dostęp do filtra, to sobie zmienimy od razu. Tu mamy zabezpieczone, lewarek stoi.
Tak, tak.
Nie pamiętam, klucz tam chyba był trzydzieści nasadka. Nie? Na śruby, chyba jo.
Chyba tak.
Chyba tak, jak to. Trzydziestka.
Trzymaj.
Uuu, nie ta nasadka.
Nie ta nasadka, stąd.
trzydzieści z kluczy, które mi Mikołaj przywiózł. Dobra. Śruby wcześniej poluzowaliśmy kluczem z przedłużką, bo niestety, ale elektryczny klucz udarowy nie dał rady. A czekaj, ja miałem brechę jakąś przynieść.
Na końcu ten trzeba będzie pierścień przytrzymać, wiesz?
No, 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 no.
Dobra. Uważaj. Okej.
Spadła jakaś śruba.
No. Dobra. Dobra. Dziękuję.